Cześć! Mam na imię Agnieszka i bardzo serdecznie witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie zestaw dziesięciu ćwiczeń, które poprawią moc Twoich nóg, a także Twoją równowagę. Dlatego bardzo ważne tutaj będzie to, abyś cały czas mocno napinała brzuch i pośladki, bo właśnie te mięśnie trzymają Twój kręgosłup i pomagają Ci zachować równowagę. Większość ćwiczeń będzie tak naprawdę obciążała jedną nogę, więc tutaj może się zdarzyć, że Twoje kolano gdzieś tam będzie uciekało, czy to do środka, czy na zewnątrz. Staraj się temu przeciwdziałać. Pierwsze ćwiczenie, od którego zaczniemy, to tak zwany dragon squat, czyli bardzo krótki wykrok, w którym schodzisz do dołu i do góry. Ok, gotowa? No to lecimy. Dół i mocno do góry. Tutaj będziemy wykonywać dzisiaj, tak jak mówiłam, dziesięć ćwiczeń. Każde ćwiczenie po trzydzieści sekund. Mocno idziesz środkiem klatki do kolana nogi z przodu i do góry. W momencie, kiedy idziesz do góry, odpychaj się mocno, spięty nogi z przodu i góra. I jeszcze ostatnie sekundy i za chwilę zrobimy zwrot na drugą nogę. Jeszcze raz. Idziesz do dołu i klatką wtedy do nogi z przodu. Go! Lecimy. Na razie rób w miarę wolno. Ważne jest to, żebyś robiła prawidłowo, niż jakkolwiek, a szybko. Nigdzie nam się nie śpieszy. Robisz to dla siebie. Pamiętaj o tym, żeby cały czas napinać brzuch. Ręce możesz położyć sobie na biodrach, trzymać wzdłuż ciała, ale nie zapieraj się tutaj na nodze. Ok, idziemy kolejne ćwiczenie. Lift. Stajemy na jednej nodze delikatnie ugiętej i do dołu. U góry jest wdech, idziesz do dołu, z wydechem wracasz. Dół. Skup się, patrz się w jeden punkt. Tutaj musisz już zachować równowagę, więc tego nie da się zrobić w momencie, kiedy patrzysz wszędzie dookoła. Ok. Zmiana nogi. Teraz druga. Pamiętaj, że noga, na której stoisz, jest delikatnie ugięta, a ty idziesz z tułowiem do dołu i wracasz. Noga idzie jak w wahadle.
Wdech, czyli, czyli kiedy ty idziesz do dołu, noga się unosi. Jeszcze chwila. Cały czas skupienie. Kontroluj też biodra. Nie pozwalaj, żeby tutaj się odkręcały. One mają cały czas tak samo patrzeć w dół. Ok, kolejne ćwiczenie. Będziemy przeskakiwać teraz z prawej na lewą. Na chwilę się zatrzymujesz. Ok, go. Przerwa. I sekundka na... Zostajesz na nodze, na którą przeskakujesz. Staraj się przeskakiwać jak najdalej, tak żeby to było wyzwanie dla Ciebie. Wdech. I wydech. Wdech. Mocno brzuch napięty. Łopatki ściągnięte. Tak, żeby plecy były cały czas ładnie wyprostowane. Ok, kolejne ćwiczenie. Noga idzie delikatnie do tyłu i wyskakujesz do góry, ciągnąc kolano jak najwyżej. Ok, i góra, hop. Noga tył, pokazuję bokiem. Taki delikatny lifcik, ale już nie tak mocny, jak było to w poprzednich ćwiczeniach. Pozwól wyskoczyć jak najwyżej sobie, tak żeby noga miała wyzwanie, że musiała spaść z jakiegoś większego dystansu od ziemi. I druga noga. Wiem, że już udka mogą zaczynać odczuwać obciążenie, pracę wzmożoną. Góra. Patrz się w jeden punkt. Może się zdarzyć, że któraś noga będzie słabsza. Może być to konsekwencja na przykład jakiegoś skręcenia, złamania, albo tego, że po prostu jedną nogę obciążasz mocniej niż drugą. Ok, i góra. Ok. Następne ćwiczenie. Bieg w miejscu, ale takie trochę dziwne. Biegniemy raz, dwa, trzy i na chwilę przystajesz na jednej nodze. Hop. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Staraj się jak najmocniej podciągnąć nogę do klatki piersiowej. Zatrzymaj się na chwilę na tej jednej nodze. Niech ona zapracuje. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, Trzy. Za chwilę jeszcze jedno ćwiczenie wykonane na prawą i lewą nogę i przerwa. Ok. Teraz będziemy wykonywać zwykły wykrok. A w momencie, kiedy już mamy takie palące uda, więc to nam jeszcze mocniej dopali. I dół. Kontroluj to, żeby kolano nie wychodziło poza linię palców. Jeżeli czujesz, że Twoje lędźwia się jakoś tu niebezpiecznie wyginają, pochyl się do przodu. Oddychaj. Wiem, że tu już może mocno palić, więc dasz jeszcze radę. Ostatnie sekundy? Dasz. Ok. Zmiana ustawienia. Wystarczy się przekręcić. Druga noga. I lecimy. Ostatnie ćwiczenie w tym pierwszym cyklu. Oddychaj. Jeżeli już nie możesz, wyprostuj. Dół. Wdech, dół, z wydechem wracasz. Ale jeżeli masz jeszcze moc, to zostajesz, pulsujesz. Jeszcze chwila. Jeszcze momencik. Okej. Cały czas maszerujesz sobie w miejscu albo po pokoju, w którym ćwiczysz. Jeżeli masz ochotę, napij się łyka wody. I mamy teraz minutę przerwy. Dobrze byłoby, jakbyś nie siadała, ponieważ no, Twoje mięśnie są teraz w module praca. I tak niech zostanie, niech się za bardzo nie rozluźniają, bo za chwilę znowu będzie trzeba mocniej je napiąć. Więc jeżeli potrzebujesz zrobić sobie dłuższą przerwę, zastopuj, ale jeżeli przerwa będzie trwała trochę dłużej niż dwie trzy minuty, to zanim zaczniesz, to się rozgrzej. No ale cóż, odkładasz już wodę, ręcznik, cokolwiek masz w ręku. Zaczynamy od e, dragon składów, czyli tych krótkich wykroków. Kolano, nogi z tyłu, idzie zapięte nogi z przodu. I lecimy. Mocno ciągniesz klatką do kolana nogi z przodu. Ważne jest to o tyle, że w momencie, kiedy jesteś na dole, twój pośladek mocno się rozciąga, więc ta praca na tym pośladku jest w bardzo dużym zakresie. Tu go na dole rozciągam, a u góry spinamy. Wdech, idziesz do dołu, z wydechem wracasz. Cały czas głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, co oznacza, że w momencie, kiedy idziesz do dołu, to w pewnym momencie patrzysz po skosie na podłogę. Druga noga i go. Wdech i z wydechem wracasz.
Jeszcze chwilka. Pamiętaj o ściągniętych ładnie łopatkach. Nie garb się, szczególnie nie rób czegoś takiego. Ok, następne ćwiczenie, lift. Skup się na tym, żeby ładnie całe ciało podnosić, opuszczać, tak? Hop. I do dołu idzie korpus, noga do góry. Patrz się w jeden punkt. Nie ruszaj za mocno głową na boki, bo to powoduje, że ćwiczenie się robi dużo, dużo cięższe. Tu trzeba się skupić. Ostatnie sekundy. Zmiana nogi. I druga strona. To samo. Lekko ugięta noga. Jeżeli czujesz, że twoje kolano gdzieś tam drży, to się tym nie przejmuj, ale staraj się, żeby jeżeli czujesz, że ściąga ci je do wewnątrz, cały czas wypychać je na zewnątrz. Tak, żeby docelowo ono stało w jednej linii, żeby środek rzepki padał nad drugą, trzecią kością śródstopia. Przeskoki, czyli daleko będziemy przeskakiwać z prawej na lewej, na lewą i odwrotnie. Ok, i daleko. Chwilę przytrzymujesz, wracasz. Nogą, która jest w powietrzu, nie dotykasz tutaj ziemi. Pozwól, żeby na chwilę zostać w tej pozycji na jednej nodze. Mocno spinaj brzuch. Oddychaj. I uśmiechaj się. Ok, kolejne ćwiczenie. Przyciągasz kolano, wyskakujesz wysoko, noga do tyłu. Gotowa? Dobra, to lecimy. Staraj się jak najwyżej wyskoczyć na tej nodze. Dzięki temu zrobisz sobie jeszcze większe wyzwanie. Wiadomo, im wyżej wyskoczysz, tym mocniej musisz się postarać, żeby wylądować dobrze. I ciągniesz. O, ostatnie sekundę i zaraz zmiana nogi. Druga noga. I teraz mocno do góry.
Mocno brzuch napinaj. Wdech. I z wydechem spadasz. Jeszcze chwilka. Kolejne ćwiczenie, czyli bieg. Raz, dwa, trzy i góra. Go. Oddychaj. Na chwilę zostań na tej jednej nodze. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj też trochę koncentracji, żeby to policzyć. Ale jak już wpadniesz w rytm, to jest w miarę łatwo. Ok. I wykrok. Pamiętaj, mocno brzuch napięty. Cały czas idziesz z kolanem do dołu. Tylko oczywiście nie wal w nim w podłogę. Jeżeli masz potrzebę, pochyl się. Głównie wtedy, kiedy czujesz, że twoje lędźwia gdzieś tam nieprawidłowo pracują. Dzięki temu jest łatwiej zachować te naturalne krzywizny kręgosłupa. Ale jeżeli czujesz, że wszystko jest ok, to w takiej pozycji bardziej spionizowanej praca nóg jest jednak mocniejsza. Ok, przekręcasz na drugą stronę i ostatnie ćwiczenie w, w tym drugim cyklu. Dół, możesz tutaj zostać na samym pulsowaniu. Jeszcze chwila. Ostatnie sekundy i mamy zasłużoną minutową przerwę. I góra. Chodzimy, przemieszczamy się, nie siadamy. Możesz sobie robić jakiekolwiek ruchy chcesz. Jeżeli masz ochotę, możesz sobie pobiegać, napić się. Oczywiście jak pijesz, to nie biegaj, stań, żeby sobie nie zrobić krzywdy.
Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Jeżeli coś się dzieje, pisz koniecznie, postaram się pomóc. Ważne jest to, żeby ćwiczenia wykonywać technicznie, poprawnie i czuć mięśnie. Dzięki tylko temu będziesz robiła się coraz silniejsza, sprawniejsza. A o to nam przede wszystkim chodzi. Ok, ostatni cykl. W związku z tym ustawiamy się do pierwszego ćwiczenia. Dragon squat. Mocno klatka idzie do nogi z przodu i lecimy. Jeżeli tu już czujesz, że wszystko masz ustawione korekt, przyspieszasz, ale to tylko w tym wypadku, kiedy masz poczucie, że robisz porządnie, czujesz pośladek, ten pośladek mocniej poczujesz, wbijając, o właśnie w tym momencie, uff, piętę w podłogę. Pomaga to mocne pochylenie się do przodu, zmiana nogi. Tak jak mówiłam wcześniej, im większe jest rozciągnięcie, skurczenie mięśnia, pracuje na większym zakresie, tym jesteśmy w stanie mocniej poczuć dany mięsień. Mocno spięty do góry, pięta w ziemię. O! I nie zapominaj oddychać, tak? To jest podstawa wszystkich ćwiczeń. Ok. I lift. Ustawiamy się. Noga delikatnie ugięta i noga do góry, tułów w dół i odwrotnie. Mocno brzuch napięty, kontroluj biodra. Niech one się nie rotują. Chwila dekoncentracji, już jest zachwianie, więc to nie jest łatwe ćwiczenie. Wymaga skupienia, napięcia mocnego. Mówię, że kiedykolwiek miałaś jakieś skręcenia, złamania, to teraz przy tych ćwiczeniach może to wychodzić. Tu nie ma pośpiechu, nikt cię nie goni, nie masz na czas zrobić trzydziestu powtórzeń. Jak zrobisz pięć poprawnie, super. Lepsze pięć poprawnie niż piętnaście źle zrobionych.
Ok, następne ćwiczenie. Przeskoki, czyli daleko. Starasz się wyskoczyć do, przeskoczyć do boku. Raz na prawo, raz na lewą nogę. Zatrzymaj się na chwilę. I daleko. Już niewiele nam zostało, więc skup się na tym, żeby jak najlepiej wykonywać te ćwiczenia. Tak jak mówiłam, jeżeli czujesz, że jest super, wtedy dopiero przyspieszasz. Ok. I noga wysoko. Spadamy na nią i następnie delikatny lift. Dech i tył. Napinaj brzuch. Jeszcze chwila. Mocno do góry. I ostatnie. Zmiana nogi. Gotowa? Dobra. To lecimy. Nie musisz się tak mocno pochylać. Tak delikatnie, żeby ta noga poszła do tyłu. Ważniejsze jest to, żeby jak najmocniej wyskakiwać do góry. Ostatnie sekundy. Ok. Jakie następne ćwiczenie? Bieg. Raz, dwa, trzy. Stajemy sobie w miarę szeroko i lecimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj ruch rąk mocno pomaga. Raz, dwa, trzy. Jeszcze chwila. Jeżeli chcesz, przyspiesz te ruchy pomiędzy, możesz robić coraz szybciej. Ok. I ostatnie w sumie ćwiczenie. Wykrok. Tutaj możesz już w tym momencie zrobić na przykład samo pulsowanie. Czyli zostajesz na dole i cały czas delikatny ruch. Góra, dół. Jeżeli jest na razie to za ciężkie, idziesz wyżej. Jeżeli to też jest, prostujesz nogi, tak? Więc zobacz, sama możesz decydować o tym, na jakim poziomie robisz to.
Ważne, żebyś robiła poprawnie i nie robiła sobie krzywdy. Zwracamy się na drugą stronę i druga noga. Gotowa? To jeszcze sekunda, dwie i lecimy. Go! I tu znowu to samo, tak? Czyli pulsujemy, albo jesteśmy wyżej, albo z samej góry schodzimy do dołu. Pamiętaj, najważniejsze w tych wykrokach jest to, żeby noga z przodu nam nie uciekała. Idziemy z całym naszym ciężarem bardziej zawsze do tyłu niż tu do przodu. Ostatnie sekundy. Ok. Mam nadzieję, że poczułaś uda, pośladki, fajnie one zapracowały. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za dzisiejszy trening. Mam nadzieję, że będziesz tutaj gościem jak najczęściej, ponieważ sukcesywnie wrzucam na mój kanał nowe filmiki, więc jeżeli masz jakiś pomysł, nawet bardzo nietypowy, na jakiś filmik, trening, który gdzieś tam Ci brakuje, tak, ze względu na sport, który poza takim trenowaniem sobie uprawiasz, pisz do mnie. Bardzo lubię wyzwania, więc chętnie podejmę rękawice. Jeżeli masz jakieś problemy, coś się działo podczas ćwiczeń, coś Cię gdzieś tam nurtuje, również pisz, postaram się pomóc. No i cóż, jeżeli byś miała pomysł, żebyś chciała ze mną ćwiczyć, to bardzo Cię serdecznie zapraszam na moją stronę online kropka agnieszka peszek kropka p l, gdzie możesz sobie przetestować dwa tygodnie treningów online ze mną. Treningi są personalizowane, co oznacza, że przygotowuję je konkretnie pod Twoje możliwości i potrzeby, co daje Ci to, że e, e, ćwiczysz to, co potrzebujesz, ćwiczysz e, pod moim okiem, w tym sensie, że dostajesz zestaw bardzo dobrze omówionych ćwiczeń, gdzie dokładnie omawiam krok po kroku, jak dane ćwiczenie wykonać. Oczywiście na początku jest dużo nauki, ale z czasem jest jej mniej i wchodzisz na wyższy poziom, ale wszystko robisz w swoim tempie i dostosowane do Twoich potrzeb i możliwości. Więc jeżeli masz ochotę przetestować, zapraszam Cię serdecznie. Dobra, dość tego gadania. Jeszcze raz dziękuję Ci za dzisiejszy trening i życzę bardzo aktywnego dnia. Pozdrawiam na razie. Cześć!